Witam serdecznie. Jagodzianki to moje ulubione drożdżowe bułeczki nadziewane świeżymi leśnymi jagodami. Akurat jest sezon na jagody, więc grzechem byłoby choć raz nie upiec jagodzianek, które w przeciwieństwie do sklepowych kryją w sobie solidną porcję jagodowego farszu. Posypane chrupiącą kruszonką są naprawdę pyszne. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. A zatem do dzieła. Składniki. Ciasto drożdżowe: 350 g mąki tortowej typ 450, pół szklanki mleka 2%, 1/5 szklanki cukru, 1 jajko, 35 g masła, 20 g świeżych drożdży i 2 szczypty soli. Zaczynam od zrobienia rozczynu drożdżowego. Rozkruszam drożdże, wsypuję 2 łyżeczki cukru, wlewam tyle ciepłego mleka, aby przykryło drożdże, mieszam, po czym dodaję 3 łyżeczki mąki tortowej. Mieszam do uzyskania jednorodnej konsystencji. Rozczyn ma konsystencję śmietany. Zakrywam folią, ściereczką i zostawiam na 15 minut do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. Podczas gdy rozczyn rośnie, przesiewam do miski mąkę, aby ją dobrze napowietrzyć. Dodaję 2 szczypty soli, cukier i wstępnie mieszam łyżką. Wlewam resztę ciepłego mleka, dodaję jedno całe jajko i sprawdzam, czy rozczyn jest gotowy. Prawie potroił swoją objętość, więc dodaję go do miski i mieszam składniki łyżką. Następnie ugniatam ciasto ręką. Po 3 minutach ugniatania dodaję roztopione i ostudzone masło. Ugniatam dalej, od czasu do czasu rzucając ciastem, łącznie przez 10-12 minut.
Po 12 minutach ciasto jest już gotowe. Odchodzi od ręki, jest gładkie i elastyczne. Formuję je w kulę, oprószam lekko mąką, zakrywam folią i ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia, aż podwoi swoją objętość na około 1 godzinę. Miskę stawiam w ciepłym miejscu, bez przeciągów. Farsz z jagód. 250 g świeżych jagód i 2 kopiaste łyżki brązowego cukru. 2 kopiaste łyżki bułki tartej. Ciasto rośnie. Teraz przygotuję farsz z jagód. Jagody przepłukałam pod bieżącą wodą kilka razy i osuszyłam z wody papierowym ręcznikiem. Dodaję do jagód bułkę tartą i brązowy trzcinowy cukier. Mieszam delikatnie, aby jagody były obtoczone bułką i cukrem i farsz gotowy. Kruszonka. 45 g mąki krupczatki, 25 g cukru kryształ, 25 g schłodzonego masła i 1 szczypta soli. Teraz przygotuję kruszonkę. Bardzo dobra kruszonka wychodzi z mąki krupczatki, bo jest taka bardziej chrupka. Do miseczki wsypuję mąkę, cukier, dodaję 2 szczypty soli i dodaję pokrojone w kostkę schłodzone masło. Następnie widelcem wstępnie rozgniatam masło i wyrabiam kruszonkę palcami. Popatrzcie, jak to robię. Gotową kruszonkę wkładam do lodówki. Po 60 minutach ciasto drożdżowe pięknie urosło. Wykładam je na opruszoną mąką matę, chwilę ugniatam i dzielę na 6 jednakowej wielkości części. Każdy z 6 kawałków ciasta chwilę ugniatam i wyrabiam jak na bułeczki.
Następnie kulki rozwałkowuję na małe placuszki. Rozwałkowane placuszki wkładam do małej miseczki i nakładam łyżką farsz z jagód. Dzięki temu, że miseczka tworzy dołek, zmieści się więcej jagód i wygodniej jest skleić jagodziankę. Następnie łączę brzegi ciasta, zamykając jagody w środku. Gotową jagodziankę kładę na blachę z sklejonymi brzegami w dół. Jagodzianki już wyrosły. Smaruję je z wierzchu rozbełtanym jajkiem z jedną łyżką mleka i posypuję kruszonką. Gotowe. Wkładam do nagrzanego piekarnika. Po 20 minutach jagodzianki są już dobrze zrumienione i upieczone. Pachnie niesamowicie w całym domu, także ślinka leci.
Zobaczcie, ile jest w nich pysznego farszu jagodowego. Kruszonka jest chrupiąca, a ciasto drożdżowe znakomite. To są prawdziwe jagodzianki. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.